Już. No już na odcinku, nie na, nie na live'ie. No. Tu mamy Solo Cup, na którym ja nie uczestniczę, bo, bo jestem słaby, ale Patryk nie. Ale dzisiaj sobie z nim zagramy. Patryk, panie, pan się musi przewitać, jakby, jakby co, nie?
Dzień dobry. Ja jestem Kinias i dzisiaj będę z Netherem nagrywał.
No i tak to, to ja rozumiem. Losowy, ciekawe jaki będę miał skin. Nie, dobra, to ja zmieniam. Mm, do. Ninja, gdzie poszłeś? On się nie lubi papieru. Ready, ready, ready.
Hej!
No.
Jutro będziesz też odcinek nagrywał?
Zależy ile będzie łapek. Jeżeli będzie co najmniej pięć, to nagrywam. Jutro.
Bo ja zaraz będę musiał kończyć.
Mm. No spoko.
Masz zadania?
Mhm, a ty nie?
A.
Mam jakiegoś łysego skina. Aż chcę się zobaczyć.
To jest łysa fajna.
Twoim zadaniem jest zdobywanie złotych żetonów za likwidację wrogich graczy. Polećmy na... Na co możemy polecić? A dobra, chodźmy na snajper. Ej, ona wciąż jest łysa? Coś jest nie tak.
Na tym trybie tak będzie chyba.
Mhm, jak zwykle. Mm, mhm, mhm.
Ciekawe.
No nie ma pięciu H P. Nie ma pięciu H P.
Tak, on już, on już tego jednego zabił. Dobra, ja zostaję na elektrowni.
Spoko. Ja też, bo na elektrowni jest dużo, w, sam, w sumie nawet dużo lutu.
Chciałem mu dać heada, ale stwierdziłem, że nie będę się nad nim tak znęcał. Znęcał, sorry.
Bardzo cię rozumiem. A nie. Stoisz i ci ciągle.
O, siema. Bananek leży już. Bananek będzie tuż, tuż. No co? Boże, bananka, teraz ktoś mnie zlikwidował i tak, hmm, tak samo można grać.
To będziesz ten... Yy...
Ej, Patryk, chodź szybko. Patryk, chodź szybko, bo zaraz zginę. Tutaj. E...
Gdzie mało sobie.
Okej, dobra, już mnie zabili. Ale powaliłem bananka. Likwidujesz filo... filo... <laughs> Kurde. Trudno go się wymawia jego imię. E, nie, jego imię, jego, tak. Jego nazwę. Mhm.
Dobra, podnosisz.
I na elektrownię już... O, w sumie tak, tu jest ta fajna ta. Tu jest fajna taka skrytka. Sorry, ja nie pójdę po ciebie. Bo jestem zbyt daleko. A co tu?
Ile masz żyć?
Serio? Nie ma nic? No nie lecz! Nie lecz! Nie lecz! Nie lecz. Nie lecz, please. Dobra, leży. Ale mam mało hapsa. Tak, myślisz, tak mogę grać? Ej, Patty, masz coś do leczenia? Jakieś keby czy coś? No! On jeden H P. Ej, ja mam jeden H P. Ej, a jak zginę, to już się nie odrodzę. Ej, masz, poczekaj, czekaj tam przy tym siorbie, ja do ciebie idę.
Nie, ja przyniosę ci tego siorba.
No to, no to przynieś tu. Bo ja się nie mogę ruszać. Bo jak wejdę w tą lawę, to mnie zabije. Kam, kam, kam. O, dzięki. Uratowałeś mnie.
Dobra, to ile już mamy kili? Trzy, bo ty jednego i ja dwa.
Nie, ty masz trzy.
Jak ja mam trzy? A, to ja mam trzy. Czekaj, będę musiał sobie sprawdzić.
Ja mam zero niestety.
No niestety. O, końcu. siedemdziesiąt pięć. No to mam sto H P. sto H P. sto H P. sto H P. I ciekawe, jak ja wyglądam. Bierzesz też tego skina?
Jutro tego trybu pewno nie będzie.
O, pewnie tak, ale wiesz. Nie wiem, może Fortnite się zlituje i go zostawi. Nagroda chyba jest dłuższej.
Co? Ja ledwie celuję i takie bany trafiam.
A ja w ogóle nie trafiam i, i, i robię L dwa. Robię L dwa i w ogóle nie trafiam. A jeszcze mam dodatkowo włączone autocelowanie, ale...
Nie.
Mhm, mhm. Okej.
Daj, Mikołaj.
Czekaj, ho, ho, ho. Ho, szybko, ho. O, idziesz? Postaram. <laughs> Chciałem, żeby nikt ci nie zabił.
No Mikołaj.
Tak, teraz nagle ktoś wchodzi i daje mi heada. Ale, ale mi dobrze idzie.
Chodź.
Dobra, jest kolejny. Leży.
Pięć kili ma.
Dobra, mam już jedno zadanie zaliczone. Dotyk. Gotyk, sorry.
Gdzie jesteś, Pati?
Typa. Uciekł. Dawaj do strefy.
Czekaj. Do strefy.
To jest strefa oczywiście.
Okej, dostałem.
Nie wychylaj. Ej, Mikołaj.
Co?
Słabo z, u nas z H P.
Wiem właśnie bardzo słabo.
Co?
Bo ja mam typa, nie?
Gdzie ty masz typa?
Chodź do mnie. Bo jak nie tam, tam, widzisz tamte? Widzisz tamtego cupla? Tam jest typ. Zaraz z niego wyjdzie.
Nie ma.
Nie, patrz, zaraz z niego wyjdzie. Ale nie, dobra, wolę iść z tobą. Nie, bo jest tam zaznaczony drugie miejsce i tam. A, tam widzę, że ktoś się nawala. Ajajaj. Ja mam siedem H P. Jak ktoś mnie walnie, to już ginę.
Dojeżdżają uważnie.
Będzie ciężko.
Aj, dobra, leżę, leżę. Aj, dobra. Nawet nie najgorzej. Możesz jeszcze jedną grę? Ej, możesz jeszcze jedną grę?
Hej, Miko.
No. Dobra, jestem.
Ej,
Tak, no.
ile masz jutro lekcji?
Jutro siedem.
Jak siedem?
No siedem, bo mam jeszcze dodatkową jedną. Bo pani sam stwierdziła, że całej klasie nam zrobi dodatkowe zajęcia z... z tym, ale dobra. A możesz...
Chcesz na niej iść?
Eee, tak? A co?
Ja mam jutro sześć.
Mm, szkoda. A ja dzisiaj miałem pięć, a ty, ty miałeś sześć. Nie, no ja dzisiaj miałem pięć.
Wiesz, co ja będę?
Co?
Od czwartej przerwy pilnuję drzwi.
Okej, ale jak pilnujesz drzwi?
No tych na dwór.
Czemu, ale czemu je pilnujesz?
No bo tam się wszyscy leją.
A tam się nawalają tam wszyscy. Najlepsza była siódma lekcja, nie? E, e, w tamty piątek, bo się tak nawalali, taka była bitka, że była bum bum bum.
Wiesz, co ja bym chciał, żeby wróciło?
Co?
Kowal.
Ale dzisiaj mi dobrze poszło. Bo pięć kili? Dobra gra. Jak myślisz? pięć kili i... Nawet dobrze, nie?
No a wiesz, że pobijesz swój rekord?
Jak swój rekord pobijemy, jakim cudem?
No, bo wiesz, pięć, a twój rekord to był cztery.
Co? To dobrze. Tutaj?
Nie no, lepiej.
Lepki, lepki, lepki. To teraz będziemy tańczyć. Mm. Wiecie w ogóle, że... Wiecie w ogóle, że na wykrzywionych ma powstać Gotham City? Kto wie, daje łapkę w górę.
Hej, no nagle tak. Milion łapek w górę.
Ja tyle nawet subskrybentów nie mam. I chyba nie... No nie! No. Jak wleciałem i tańczyliśmy, to mnie wywaliło. Ale dobrze, że Michał nie zabrało. Mhm, mhm, mhm.
No nie, kurde. Ale był chyba lepszy.
Mojego życia tam. Tamta gra chyba była lepsza, nie?
No. Bo tu na początku nas...
Dawaj na lepszy. Dawaj na tego typa, co nas zabił.
On tu gdzieś był.
Tu jest.
No nie! No i mnie zabili, nie? I jeszcze raz mnie zabiją i już jest po mnie.
O nie. Maloła.
No skąd?
Plecy.
Ja nie mogę.
Ej, to jest ten skin bez... To jest, to jest ten skin łysy.
No właśnie, daj mi i do niego i mi go pokaż. Ja muszę go zobaczyć.
Ale już go właśnie zabili. Tu są. Gdzieś ty poleciał?
Ja już ginę. Ja już zginąłem. Dawaj tam do niego, podbijaj. A nie, ich jest dwóch w sumie. Albo dawaj.
Co?
Ja... Kot. Dobra, dawaj jeszcze
Ile już live, live trwa?
osiemnaście minut. A razem jeszcze z... Razem jeszcze z tamtym to czekaj, muszę zobaczyć, ile tamten yy, trwał. Top Chat to jest live Fortnite. Ja dwa dni temu to nie ten live.
E, zgadnij, który mam stopień karnetu.
Jakiś... Który?
No zgadnij.
Który?
A tamten trwał szesnaście sekund. E, szesnaście minut, sorry. szesnaście sekund.
dwa, sześć.
Dwa, nie, dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć plus dziewiętnaście. Patryk, to będzie dla ciebie zadanie. dwadzieścia sześć plus dziewiętnaście. Dobra, to teraz już jest minuta, to będzie trzydzieści sześć, bo jest, bo teraz będzie dwanaście.
sześć plus ile?
Nie, patrz. E, nie, nie, to, to ja coś źle policzyłem. dwadzieścia sześć plus dwadzieścia. No, dwadzieścia sześć plus dwadzieścia, ile to jest?
czterdzieści sześć.
Dobrze. E, wiesz, ta postać jest łysa, którą mam.
Ej, dobra, ja nie gram.
Tak? A nie, nie, w sumie ja też nie gram, bo z niej mi się dobrze gra. Ale nie, bo jestem łysy, to w niej to ten. Ej, może sobie kupię za mało. Poczekaj chwilę, tylko sobie wpiszę w Pace of Carda. Ej, w sumie kupię sobie mroczne odbicia. Bo mam Pace of Carda za sto złotych przy sobie.
Co kupujesz?
No, Fortnite zestaw mroczne odbicia, czekaj. A nie, w sumie...
Będziesz kupywał?
A nie, w sumie mi się nie chce. Nie stwierdziłem, że bez sensu.
Ej, kup se iskra, skup se X iskrę se kup.
Ja żartowałem. Nie mam. O, iskra jest fajna. Ale nie mam hajsu. A w ogóle ma takiego fajnego pieska. Ej, Patty, ubierz, ubierz, ubierz sobie plecak pupil. Ubierz sobie pupila na plecy. Bo muszę mieć zadanie, żeby pogłaskać.
Psa?
No, możesz psa. Ja mam, ja mam pusie, ja mam pusię. Której już nie ma, ale mam. Patrz. Pusia. Mam czarną puchę, której już nie ma, ale szkoda.
Ja będę miał za cztery, no za dwa stary.
Szkoda, że już jej nie ma. Ej, pamiętasz tego kota Kingi?
No.
Tego grubego takiego. To był najlepszy kot na świecie.
Ej.
No.
Yy, o której jutro będziesz grał?
Które jutro będę grał? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, może...
Jak przyjdziesz ze szkoły?
Nie, jak przyjdę ze szkoły, to robię lekcje.
Bo jak ja przyjdę ze szkoły i odrobię lekcję, to jadę na Skype'a.
Mhm. To przyjdź po mnie, spoko?
Może cię jeszcze nie będzie.
Nie no, to wiesz co? A poczekasz za mną?
Mam łysy.
Ej, ja mam inną maskę, ja mam taką białą. O, pogłaskaj, daj.
Właśnie, szybko, właśnie.
Jest, jest, duch zespołu, jest. Zaliczone zadanie.
Przy okazji.
No. Czyli teraz jest już następny stopień i następny... Patrz, jeszcze jak, na, jak jeszcze jedno zadanie teraz ukończymy, to mam już disco mistrzyni. Dobra, chodźmy na to.
Dobra, słon. Ej, dawaj słonem. Szybko. To jest stacja kolejna. Graffiti.
No spoko, nie wiem, czy ja tam już nie malowałem, ale dobra. Ej, w sumie, w sumie tu nie malowałem jeszcze. Ej, ja nie poleciałem na słone. E, gdzie jest słone? A to jest sklep, ja obok sklepowej jestem. Gdzie są słone? Słone szczechy.
Dobra, szybko.
Dobra, zabij mnie, no. Dobra, zabij mnie, jak już się tak cieszysz, że mnie zabijesz. Spocona piłkaro. Nie, to nie jest piłkara.
A, Sara?
Nie, to nie jest piłkara. To nie jest piłkara, to jest, to jest z tego sezonu, gdzie był chyba drift.
Dobra.
O ile dobrze pamiętam.
Dobra, to idź zrób to zadanie.
No poczekaj, ja muszę polecieć pierw na słonę, żeby zrobić to zadanie. O, ciocia już pojechała.
Ktoś poleciał na te, na fabryki?
Co? No, bo tak fabryki były.
Zrobiłeś już?
Nie, bo mnie zrespiło daleko właśnie słonych.
Co? No ale muszę dokończyć!
Hmm?
Gdzie ty jesteś?
Tam do ciebie idę już. Mm, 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 mm.
Ej, dokończymy to, to ja kończę.
Co? Wiem, wiem, słyszałem. A nie zniszczyli tej stacji?
Ale tak i tak jak zniszczę, to ci zaliczą. Zaliczę.
W sumie tak. Pójdziesz ze mną, czy mam iść sam?
Nie, idź sam.
Mhm, tylko że tam jest typ. A, no nie! No jak zwykle, nie? Jak zwykle. Teraz mnie zrespi znowu gdzieś daleko i sobie w ogóle nie zrobię. No, teraz mnie, teraz mnie mam ostatnie odrodzenie. Zrespi mnie tak daleko tego, że się później...
Nie.
Nie, na słonych jestem.
Dobra, leć. Leć.
Rysuj to graffiti, nie? Weź.
Dobra, jest zrobione. Malu ile wleź.
Ja lecę szybko na lędki sobie wymalować.
A ja już zrobione. Mam.
Ja... Gdzieś jest sosy. A dobra, nie zdążę.
Ej, a jak teraz skończysz to już grać, to już nie możesz w ogóle P S A włączyć?
No.
A. Nie, bo myślałem, żebyśmy na imprę poszli. Oczywiście w PlayStation.
Też.
Byśmy bym ciebie zaprosił i byśmy pogadali. O nie. O nie! No skąd? Tu, tam, tam i to super, nie? Dobra.
Dobra, to...
Ja to czekaj, to jeszcze ci pokażę. To jeszcze zobaczę, czy mam tą disco mistrzyni. Czy mnie Fortnite nie oszukał. Nie, nie powinien mnie oszukać.
Ej, a o które tak jutro grał?
O, jest, dobra. Nie wiem. Patrz, pokazać ci?
Dostałem jakąś lotnię?
Tak? A, bo ty masz duch zespołu. To jest, to jest lotnia od... To jest lotnia od tego.
Ej, no oszukali mnie. Nie dostałem stopniu karnetu.
Dostałeś lotnia od tego. Patrz, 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 patrz. Masz takie coś?
Nie, ale będę miał. Wiesz, wiesz kiedy będę miał?
Kiedy?
Jutro.
Czekaj, ja coś jaki taniec jeszcze miałam.
Dobra, papa.
No, a już musisz kończyć?
No, pa.
No dobra, to pa. To ja się z wami żegnam. Patryk też się żegna. Mam nadzieję, że było fajnie. No. I pa. Elo. Do następnego odcinka. Pa.